Jesteśmy na plaży w Zborowie, w gminie Dopiewo. Odbywa się tu pierwszy zlot klasyków PRL-u. Jest to fantastyczna impreza, gdzie wcześniej odbywały się tak zwane rajdy dostawczaków. Zmieniliśmy, że tak powiem, narrację tego rajdu, aby coraz więcej ludzi zainteresowanych, coraz więcej fanów motoryzacji i aut z tej, że tak powiem, epoki mogło do nas przyjechać i mogło cieszyć się tutaj wspólnie z nami. Również odbywa się coś pięknego. Jest to drugi rajd samochodów Mikrus, których jest tak niewiele i jest to bardzo ważny moment, uważamy, gdyż właśnie dojechały nam kolejne trzy auta, które tutaj widzimy za nami i na chwilę obecną jest ich dziewięć. Próbujemy pobić <laughs> rekord, że tak powiem, w ilości samochodów Mikrus, więc mamy nadzieję, że nam się to uda.
Ciężko te samochody gdzieś zdobyć, bo te samochody już jakby się zaczęły nabywać w tam wcześniejszych latach, ale jeszcze idzie znaleźć jakieś gdzieś rodzynki i tak dalej w stodołach, gdzieś tam w jakichś garażach opuszczonych czy tak dalej. Trzeba szukać. Ludzie naprawdę robią dobrą robotę, odnawiają te samochody, przyjeżdżają do nas z daleka. Mamy samochody z Gdańska, mamy samochody ze Szczecina, nie tylko Wielkopolska, nie tylko nasze, które znamy. Tak jak wspominała właśnie Roxana, mamy dziewięć mikrusów w tej chwili w jednym miejscu, to jest chyba, nie wiem, pierwszy raz chyba w Polsce taki ewenement tego wszystkiego, że to tu się pojawiło właśnie, także na pewno te mikrusy ciekawie się tutaj zapowiadają. No nie wszystkie przyjechały też o własnych siłach, część przyjechało na lawetach. Będziemy się za chwilę ustawiać też do parady, którą pojedziemy przez gminę Dopiewo, przez wybrane miejscowości. Zapraszamy miłośników motoryzacji starszej. Wyciągajcie sprzęty, wracajcie, przyjeżdżajcie. No myślę, że tak, że ludzie teraz wracają gdzieś do tego, bo nie ukrywam, że też byłem posiadaczem takiego maluszka w starych <laughs> czasach, czy nawet jakieś tam syrenki i tak dalej. Gdzieś to człowiek potem sprzedał, bo to moda na to minęła i tak dalej, ale to wszystko zaczęło gdzieś wracać i także jakbym teraz taką landrynkę sobie zostawił, to też na pewno bym tutaj dojechał takim sprzętem.